Siema. Dzisiaj pokażę Wam, jak awaryjnie otworzyć sobie Dacię, bądź też renóweczkę z takimi kartami. W karcie znajduje się grot. Otwieramy ją w ten sposób. Pyk. I w środku znajduje się nasz grot. Wyciągamy go. Następnie idziemy do drzwi kierowcy. I teraz grotem bądź też śrubokrętem podważamy naszą zaślepkę w tym miejscu. Ja już ją mam podważoną, no bo jedną ręką bym miał ciężko to ogarnąć. Ściągamy zaślepkę i tu mamy nasz zamek. Tak więc na więcej filmów zapraszam Was na kanał TTZ Performance, jak i również na mojego TikToka, gdzie znajdziecie mnie pod nazwą Krokiet z masłem. No i tyle. Trzymajcie się. Cześć.